Włoscy dziennikarze nieustannie starają się o wywiad z Wojciechem Szczęsnym. Choć polski bramkarz nie jest entuzjastą mediów, zgodził się na rozmowę z przedstawicielem La Gazzetta dello Sport. Co było do przewidzenia, hiszpańskie media szeroko cytują wypowiedzi trzydziestoczterolatka. Jedna z nich zyskała dużą popularność i szybko stała się wiralem. Lamine Yamal to największy talent pod względem technicznym, jakiego kiedykolwiek spotkałem. Nigdy nie widziałem, by ktokolwiek robił coś takiego, co on prezentuje na treningach, stwierdził golkiper Barcelony. Wygląda na to, że Wojciech Szczęsny w tym sezonie wygrał rywalizację z Inakim Peną o miejsce w bramce. W tym roku trener Hansi Flick regularnie stawia na Polaka, który w sześciu meczach nie zaznał jeszcze porażki. Tym bardziej imponujące, że doświadczony bramkarz zaledwie kilka miesięcy temu był na piłkarskiej emeryturze. Dlaczego zdecydował się na powrót? Odszedłem na emeryturę, ponieważ brakowało mi opcji, które by mnie ekscytowały. Jednak propozycja Barcelony była zbyt kusząca, aby ją odrzucić, wyznał w rozmowie z La Gazzetta dello Sport. Szczęsny nie uniknął krytyki po meczu Ligi Mistrzów, gdzie wskazano na jego kolejny błąd. trzydziestoczteroletni bramkarz porównał także charakterystykę gry w La Liga i Serie A. Pod względem taktycznym Włochy są bardziej zaawansowane, natomiast Hiszpania wyprzedza je pod względem technicznym. Tutaj pada więcej goli, a dyscyplina taktyczna jest mniej rygorystyczna. Komunikacja na boisku jest skomplikowana, ponieważ obrońcy często grają wysoko, ocenił. Jego słowa na temat Laminea Yamala wywołały duże zainteresowanie w mediach hiszpańskich. Lamine Yamal to największy techniczny talent, z jakim miałem okazję współpracować. To, co robi na treningach, przekracza moje dotychczasowe doświadczenia, dodał. W ubiegłym roku Yamal został wybrany najlepszym młodym zawodnikiem finałów Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzie jako szesnastolatek zagrał kluczową rolę. W obecnym sezonie ma na swoim koncie dwadzieścia osiem występów, dziesięć bramek i dwanaście asyst, stając się jednym z kluczowych graczy Barcelony.